Co tam takiego jest? Aha, to dziewiąta i dzwony tutaj biją. No taki start filmu. <laughs> A nie mówiłem, że dzisiaj konstrukcja będzie? To nie jest zwykła ściana. To jest coś takiego. Zamek zrobiłem. A wy dzwony mi tutaj przestańcie bić, bo ja tutaj nagrywam filmik. Ostatnio była Flora, nie popychaj mnie, a teraz dzwony nie bijcie mi. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu. Przypadek to było. Zobacz, zobaczcie, jest dziewiąta. Jest normalnie dziewiąta. Więc jak ja to nagrywam, wy to będziecie widzieć pewnie o jakiejś jedenastej albo dziesiątej. Jakoś tak może to będziecie widzieć. A już nie przedłużam. Zacznijmy od takiego mini po prostu takiego ogródka. Ono wygląda tak. Tutaj kiedyś był Minecraft cztery, ale zniknął. Bo ostatnio na filmie zginąłem tutaj w Minecrafcie, a tam się już nie dało odrodzić, więc już musiałam zakończyć ten Minecraft. Ale sam zamek jest oj przepiękny. Zobaczcie. Ja może włączę latarkę, żebyście to lepiej widzieli. Tutaj taka zbroja, która fajnie wygląda. Tutaj jakieś wieżyczki nawet. Tutaj jest jakiś enchant do zaklęć. Tutaj są jakieś takie skrzynki, jakieś rzeczy do zrobienia, jakiejś zbroi czy coś takiego. Zobaczcie, jakieś kolejne skrzynki. Jak to wygląda? Nie mów, że te dzwony będą bić co... Już dwie minuty mi tutaj biją. Przestańcie! Ech, zaraz widzimy. Okej, minęło trochę czasu, a one nadal biją. Ale dobra, niech będzie już z tym odcinek. Tutaj są też takie fajne wieżyczki. Zrobiłam. Tutaj też takie malutkie oświetlenie. Golemy, które strzelają. Tutaj jest tak, to fajnie wygląda. Tutaj jakieś główki szkieletów. No i musimy już zakończyć ten filmik. Niestety. Ale musimy... No i tutaj jeszcze jest takie okno. To teraz już naprawdę kończymy ten filmik. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć. Nie zapomnijcie, żeby zostawić łapki do góry i subskrypcji na tym kanale, bo filmy są codziennie. I łapka do góry. Im więcej łapek do góry, to tym fajniejsze filmy. Cześć.